Skpe...
KuM_Kozzaczek.
I mam live'a, nie?
Zrób tego live'a.
Mam, mam.
Live'a.
W... Weź YouTube'a, wyłącz i włącz.
Teraz?
I ej, Kasper, ja ci dam też um,
No, już um, dam ci, no, l, daję.
Suba.
No, masz osiemdziesiąt siedem.
Ok.
Kum Kozak. Czekaj, włączam ciebie.
a, a z kim ty grałeś tem na, na to, no? Z kim grałeś?
Masz pierdolę.
Dlaczego co my tu robimy?
No chodźcie, wczytam wam wyspę.
Po co?
No nie masz la... O, teraz masz.
Um.
O! Pozdrawiam. Pozdrawiam cię.
Dlaczego nie? Dlaczego kreatyw? E. A to. Ale czy to jest serio kreatyw? Nie.
No tak, to kreatyw.
Nie.
To jest Detran, Detran, Detran.
Po co jest kreatyw?
Zobaczcie, de...
Nie.
tak, to jest Detran. Zobacz, co fajny Detran. To jest Detran strzelania. Zobacz. Nie, no to są...
To jest boksy to są.
No.
Boksy P V.
P V P. Kto wygra? Gramy o Mintaxa. sto osiemdziesiąt czterysta.
czterysta pingu ma.
Zobacz co na live.
Śmieszne.
Nie bij mnie.
Dlaczego raz...
Dobra.
Dlaczego ty robisz live'a, kiedy akurat masz tak mało pingu?
Okej.
No popatrz.
No kurde!
Ej, to my się bijemy, okej?
No nie bij
A. Ała.
mnie. To chyba znowu...
O kurde.
Dobrze.
Weźcie ten, bo mam...
Ja...
Dobra, pięćdziesiąt pingu. Dobra, nice. Kto wygrał?
Ja, mistrz.
Ok. A do kogo dołączyłeś? Do tego Quena?
Mm.
Co?
No, to właśnie włączyłem.
Do kogo? Do mnie czy do Quena?
No to po co te patarnie?
No, chyba Płena. Chyba do Płena, ale nie wiem.
No.
Raczej tak. Mam taką taktykę, ale wam nie powiem. Bo ja często używam, raczej.
Ej, ten mamut to jest bardzo fajny skin.
Dobra, po to ja się zabuduję.
A ja wiem taktykę.
No.
Mów, mówisz, że... A! Milion pingu nie bij! No nie!
No to nie mówiłeś, nie mówiłeś, nie.
No i mówiłem, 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 nie bij mnie, bo mam tysiąc pingu. Głuchoto.
Nie, słyszałeś coś?
No, Quen, mówiłem, co
Słyszałeś coś?
Ja, no ja...
nie?
Ja, no, mówię.
No.
Nie, bo ciebie pewnie lagło, ja ciebie nie słyszałem.
No, co ty masz mikrospepko, że nie słyszysz?
Ja ci...
Jak ja czysto mówiłem. Spytaj się Quena.
Ale on mówił.
No.
Ej, ja coś cię nie wiedziałem. A ty mnie powalisz. No dobra. Easy, miałeś, miałem jeden H P.
Ile?
jeden H P miałem.
Cze, ej, czemu jak was obserwuję mam trzydzieści pingu, jak gram mam tysiąc sto.
To jest trochę dziwne, ale dobra.
Jezu, ale się długo to rozpoczyna.
O.
Dobra, to teraz powiedz.
Ja mam... O, ile pingów ja mam. Ja, ale ja mam trochę, no mam, ja tam mam tylko sto osiemdziesiąt pingów.
Dobra, który to jest ten, co ma laki? Który to jest ten?
Ale nie bijcie, bo mi się telewizor wyłączy.
A to... Ten, czekaj. Ten, który ma, ja jestem tym, no, który ma ice na, no, plecach.
Halo? Kurde.
Już. Dobra, tak, już.
Ta.
E, kto to jest? Kurde jest. E, kto to jest, kurde? No, kurde, kto to jest?
I znowu sto pingu. No czemu ja strzelać w ciebie nie mogę?
Ja w ciebie nie strzelam.
No ja nie mogę w ciebie strzelać normalnie, dostać bułę za dwieście. Dobra, nie ma.